Kochani w Chrystusie, siostry i bracia, drodzy bracia jubilaci, z największą prostotą i ludzką bliskością pragniemy razem z wami radować się waszym świętem, waszym jubileuszem. Czynimy to podczas święta Prowincji. W trakcie tegorocznego braterskiego spotkania podążamy za Piotrem naszych czasów, papieżem Franciszkiem, wsłuchując się i poznając jego naukę. I taki pomysł na tegoroczne święto Prowincji wydaje się być bardzo zgodny z naszym franciszkańskim charyzmatem. Ponieważ drugie zdanie reguły, która stała się inspiracją dla każdego z nas, reguły świętego Franciszka, drugie zdanie tego, tej naszej życiowej konstytucji brzmi następująco. Brat Franciszek przyrzeka posłuszeństwo i uszanowanie papieżowi Honoriuszowi i jego prawowitym następcom oraz Kościołowi Rzymskiemu. Dla niewtajemniczonych trzeba powiedzieć, że pierwsze zdanie dotyczy Ewangelii, życia według Ewangelii. Drugie zdanie dotyczy Piotra i Kościoła. Moi kochani siostry i bracia, drodzy jubilaci, żyjemy w czasach, kiedy te podstawowe prawdy, najbardziej fundamentalne, trzeba nam przypominać, uświadamiać sobie i żyć nimi. Jakie to prawdy? Pierwsza prawda, że poza Kościołem nie ma zbawienia. Poza Kościołem nie ma zbawienia. Moi drodzy, Łódź Piotrowa w obliczu nawałnic, burz, sztormu, które niejednokrotnie stają się udziałem, może sprawiać wrażenie, że nie jest to wielki okręt, ale mała łupinka miotana różnego rodzaju doświadczeniami, nieraz bardzo trudnymi. Ale nasza nadzieja jest w Panu, że On jest w tej łodzi. Poza Kościołem nie ma zbawienia.
Druga bardzo ważna prawda i zarazem niezwykle prosta. Ubi Petrus, ibi Ecclesia. Tam, gdzie Piotr, tam jest Kościół. Nie ma tu innej alternatywy. Tam, gdzie Piotr, Piotr naszych czasów, tam, gdzie papież, tam jest Kościół. Dlatego to niezwykle cenne, że chcemy poznawać naukę papieża, chcemy się w nią wsłuchiwać i żyć według jej wskazań. Drodzy bracia jubilaci, po sześćdziesięciu latach posługi kapłańskiej można być zmęczonym. Po pięćdziesięciu latach z całą pewnością można odczuwać trudy tej posługi. Po dwudziestu pięciu latach na pewno można złapać pierwszą zadyszkę. I bardzo ważne i potrzebne jest, aby nabyć umiejętność odpoczywania. Zmęczenie kapłańskie, zmęczenie tą posługą stało się motywem przewodnim jednej z homilii Piotra naszych czasów, papieża Franciszka. I bardzo pragnę uczynić moimi słowa, które wówczas papież Franciszek skierował do swoich braci w kapłaństwie. Mówił tak: zmęczenie kapłanów. Wiecie, ile razy o tym myślę, o zmęczeniu was wszystkich. Dużo o tym myślę i często się modlę, zwłaszcza kiedy sam jestem zmęczony. Modlę się za was, którzy pracujecie pośród powierzonego wam ludu Bożego, przy tym w wielu miejscach opuszczonych i nie, niebezpiecznych. A nasze zmęczenie, drodzy kapłani, jest jak kadzidło, które w milczeniu wznosi się do nieba. Nasze zmęczenie idzie prosto do serca Ojca. Bądźcie pewni, że Matka Boża zdaje sobie sprawę z tego zmęczenia i natychmiast zwraca na to uwagę Panu. Ona jako matka potrafi zrozumieć, kiedy jej dzieci są zmęczone i nie myśli o niczym innym. Witaj, odpocznij, synu. Porozmawiamy później. Czyż nie, ja, czyż nie jestem tutaj ja, twoja matka? Tak Maryja powie nam zawsze, gdy do niej przychodzimy.
Zdarza się również, że kiedy czujemy ciężar pracy duszpasterskiej, może pojawić się pokusa, by odpoczywać byle jak. Tak, jakby odpoczynek nie był Bożą rzeczą. Nie popadajmy w tę pokusę. Nasze zmęczenie jest cenne w oczach Jezusa, który nas przyjmuje i podnosi. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Dobrze zapamiętajmy, że kluczem owocności kapłańskiej jest to, jak odpoczywamy i jak odczuwamy, że Pan posługuje się naszym zmęczeniem. Czasem trudno nauczyć się odpoczynku. Czy potrafię odpoczywać, potrafię świętować, przyjmując miłość, wdzięczność i całą serdeczność, jaką obdarza mnie wierny lud Boży? Czy być może w pracy duszpasterskiej szukam odpoczynków bardziej wyrafinowanych? Nie odpoczynków ludzi ubogich, ale tych, jakie oferuje społeczeństwo konsumpcyjne. Czy świętując, czy wówczas Duch Święty jest dla mnie naprawdę w trudzie odpocznieniem, czy też jedynie tym, który każe mi pracować? Czy potrafię odpocząć od siebie samego, od moich wymagań wobec siebie, samozadowolenia, obracania się wokół siebie? Spójrzmy, drodzy bracia, przez chwilę na obowiązki kapłanów, jakie znajdujemy w Słowie Bożym. Ubogim nieść dobrą nowinę, więźniom głosić wolność, niewidomym przejrzenie, uciśnionych obdarzać wolnością i obwoływać rok łaski od Pana, opatrywać rany serc złamanych i pocieszać zasmuconych. Nie są to łatwe zadania. Nie są to zadania zewnętrzne, takie jak czynności manualne. Zbudować nowy dom, można dodać odbudować klasztor, wyremontować kościół. Zadania wymienione przez Jezusa wiążą się z naszą zdolnością do współczucia. To zadania, w których nasze serce jest poruszone i wzruszone drugim człowiekiem.
Radujemy się z narzeczonymi, którzy się pobierają. Radujemy się z dzieckiem, które przynoszą do chrztu. Towarzyszymy ludziom młodym, przygotowującym się do sakramentu małżeństwa i życia w rodzinie. Smucimy się z tymi, którzy otrzymują namaszczenie na szpitalnym łóżku. Płaczemy z tymi, którzy chowają ukochaną osobę. Tyle emocji. Jeśli mamy otwarte serce na te emocje, tyle uczuć, trudzą one serce duszpasterza. Dla nas, kapłanów, historie naszych ludzi nie są kroniką aktualności. Znamy naszych wiernych, możemy się domyślać, co dzieje się w ich sercach. A nasze serce, serce kapłana, cierpiąc wraz z nimi, rozdziera się, dzieli się na tysiąc kawałków, jest wzruszone, zdaje się wręcz skonsumowane przez ludzi. Bierzcie i jedzcie. Bierzcie i jedzcie. To jest słowo, jakie kapłan Jezusa stale szepcze, troszcząc się o swój wierny lud. Bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. W ten sposób nasze kapłańskie życie dawane jest w służbie, w bliskości wiernemu ludowi Bożemu. A to zawsze trudzi. Kochani współbracia jubilaci, bardzo dziękujemy Wam za ten trud, o którym mówi papież Franciszek, za Wasze kapłańskie utrudzenie. Dziękujemy Wam tutaj obecnym, ale naszą modlitwą ogarniamy także tych spośród Waszego grona, którzy już są po drugiej stronie. Mamy nadzieję, że odebrali tam zasłużoną nagrodę i odpoczywają razem z Panem w Królestwie Niebieskim. Pragniemy też naszą modlitwą ogarnąć, objąć tych współbraci, którzy z różnych powodów obejrzeli się wstecz i których dzisiaj nie ma razem z nami. Pamiętamy o nich i są nam bliscy.
Kochani, życzę Wam wszystkim jubilatom, myślę też, że jest to życzenie wszystkich tutaj obecnych, aby, abyście pachnieli waszymi owcami, aby od was było czuć zapach owczarni, tak jak mówi to papież Franciszek. Tych wszystkich, dla których pracujecie, dla których poświęciliście swoje życie. Amen.